Dziś opowiem Ci o gangsterach. Czterech gangsterach czystego kodu, czyli czterech programistach, którzy są odpowiedzialni za napisanie najważniejszej książki o programowaniu obiektowym w dziejach. Książki o wzorcach projektowych. Książka ta została napisana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku i sprzedana w ponad pół milionie egzemplarzy. To naprawdę ważna książka i osobom takim jak Erich Gamma, Richard Helm, Ralph Johnson czy John Vlissides zawdzięczamy naprawdę, naprawdę dużo. Ja nazywam się Marcin Lenkowski, od ponad dwunastu lat programuję w technologiach takich jak Laravel, Symfony czy Nest, a dziś no, przyjrzymy się temu, jak potoczyła się historia tych czterech dżentelmenów, którzy naprawdę dużo wnieśli do computer science. Dowiesz się także, czym są wzorce projektowe, jak je dzielimy i co specjalnego dla Ciebie przygotowałem. To co? Zaczynamy! Modelowanie kodu bywa naprawdę trudne. Na tyle trudne, że chcielibyśmy się dzielić wiedzą i chcielibyśmy znać określone strategie, które sprawią, że nasz kod będzie elastyczniejszy, przyjemniejszy, z mniejszym couplingiem, z większą kohezją, że będzie po prostu działał idealnie. I wiesz co? Ta książka opisuje to idealnie. Natomiast ma jedną bardzo, bardzo, bardzo poważną wadę. Ona jest akademicka. Oczywiście to jest świetny materiał, jeżeli potrzebujesz się do czegoś odnieść. To jest świetny materiał, jeżeli chcesz bardzo głęboko zrozumieć określone problemy, ale nawet Martin Fowler mówił, że to jest trudne. A tak wcale nie musi być. Wiecie, to jest trochę jak z nauką programowania. Możesz uczyć się programowania akademicko, a możesz po prostu jump into the code i zacząć programować. I właśnie dlatego stwierdziłem, że warto byłoby zrobić kurs wzorców projektowych. Kurs wzorców projektowych, nad którym pracowałem chyba około pięciu miesięcy, bardzo często bardzo długo, do późna, ale w końcu jestem bardzo dumny z tego, że mogę Ciebie do niego zaprosić. Wpadaj na Lenkowski kropka net, zobacz, co dla Ciebie przygotowałem, bo jest tam darmowe demo, żebyś zobaczył, jak to wygląda. Jest tam kurs wideo, ale jest tam też coś specjalnego. Jeżeli chcesz się ze mną spotkać live, to przygotowałem zajęcia. Sześć dodatkowych zajęć poza wzorcami. To jest niejako dodatek do tego, żeby zrozumieć jeszcze lepiej, jak to działa i żebyśmy razem mogli pomodelować ten kod. Więc jeżeli to jest dla Ciebie interesujące, serdecznie zapraszam Cię na Lenkowski kropka net. A teraz chciałbym, żebyśmy się skoncentrowali na tym, czym faktycznie te wzorce projektowe, o których mówię, po prostu są. Wzorce projektowe to sprawdzone rozwiązania problemów, które często pojawiają się podczas projektowania oprogramowania. To konkretne strategie, które pokazują, jak modelować kod, by był bardziej elastyczny, skalowalny i łatwy w utrzymaniu. Zostały one zebrane i skatalogowane w książce Design Patterns: Elements of Reusable Object-Oriented Software i są uznawane za bezwzględny standard w branży informatycznej.
Jeśli więc chcesz nauczyć się modelowania, to wzorce są Ci absolutnie niezbędne. Okej, zatem wiemy, czym są wzorce, ale tak naprawdę o co chodzi? Chodzi o trzy konkretne kategorie. Wzorce kreacyjne, które pozwalają nam tworzyć instancje lub obiekty w bardziej sensowny sposób. Wzorce strukturalne, bo niekiedy mamy problemy właśnie ze z modelowaniem określonej struktury. Takim przykładem może być na przykład kompozyt i drzewo kompozytowe, gdzie no, pozwala ten wzorzec na to, żebyśmy na tej samej równi traktowali liście, jak i gałęzie, ale w szczegółach już no, albo w książce, albo u mnie w kursie. I um, kolejna grupa to są wzorce behawioralne, czyli jak zachowywać się w określonych sytuacjach. Jeśli kojarzysz długą ifologię, duże pomieszanie z poplątaniem, to niestety to się zdarza, ale możemy tego unikać, jeżeli właśnie dobrze podejdziemy do modelowania i projektowania kodu. Zatem oczywiście, żeby pisać czysty kod, potrzebujesz SOLIDa, o którym mówiłem już wielokrotnie. Natomiast wzorce to są już takie konkretne rozwiązania, kiedy przychodzi do ciebie konkretny problem i jasne, wiesz, że chcesz to zrobić czysto, wiesz, jakie są zasady, wiesz, czego przestrzegać, ale zależy ci jeszcze, no właśnie, na tym, żeby ten coupling był zmniejszony, żeby była większa kohezja i żeby ten kod w przyszłości dawał ci radość, żebyś chciał go pisać, a nie patrzył na to wszystko i myślał, Jezu, dajcie mi święty spokój. We wzorcach kreacyjnych znajdziemy takie wzorce jak fabryka, fabryka abstrakcyjna, builder, clone, który na przykład w P H P jest już wbudowany, i singleton, czyli czarna owca programowania. O niektórych wzorcach powiem Wam w następnych odcinkach, ale jeżeli chcesz już teraz poznać te wzorce dokładnie, to kupując preorder, tam będzie w pierwszym module wszystko, a pierwszy moduł jest dostępny od ręki. Jeżeli chodzi o kolejne wzorce, to mamy tutaj wzorce strukturalne, takie jak adapter. Film o tym już mogliście wcześniej zobaczyć, zapraszam. Most, bardzo, bardzo przyjemny i użyteczny wzorzec. Kompozyt, dekorator, fasada, pyłek, proxy i w tym module też parę wzorców łączymy, bo wzorce wzajemnie się lubią lub nie. Na przykład Laravel ma bardzo duże problemy z mm, fasadami. To znaczy wszyscy mówią, że ach, te Laravelowe fasady. No, nie działa to zbyt dobrze i faktycznie tworzy coupling na framework, ale Otwell dokładnie wie, co robi. Więc cóż, a jak to robi, jak to działa, tego dowiesz się no właśnie z lekcji o połączeniu fasady z singletonem i dlaczego Może nie być to najlepszy pomysł. A kolejnym, ostatnim już modułem są wzorce behawioralne. Wzorce behawioralne takie jak łańcuch zobowiązań, komenda, iterator również wbudowany w P H P. For eachem można zrobić pewne rzeczy, jeżeli użyje się odpowiednich interfejsów. Mediator, snapshot, obserwator, stan i tutaj też powiem o maszynie stanów, strategia, metoda szablonowa i visitor. Te wszystkie wzorce są już w moim kursie, już są nagrane, ja je jeszcze muszę dociąć, ale poza samym właśnie przygotowaniem materiałów wideo, które już są praktycznie skończone, będzie też mailing, bo mam taki problem z systematycznością. A gdyby tak codziennie dostawać taką pigułkę wiedzy o konkretnym wzorcu, z konkretnym przykładem i wyjaśnieniem, czym jest, byłoby fajnie. I właśnie nad czymś takim pracuję, żeby to było łatwe, przyjemne i gotowe dla Ciebie. Ale kto jest odpowiedzialny za te wzorce? I jak dzisiaj wyglądają ich sylwetki? Cóż, będzie to opowieść o czterech wspaniałych um, programistach, inżynierach, naukowcach, ale też opowieść, która będzie smutna, bo jeden z nich niestety od nas odszedł. Zacznijmy od Ericha Gamy. Ten urodzony w Zurychu programista razem z Kentem Beckiem stworzył na przykład JUnita i naprawdę dużo zrobił dla Test Driven Development. W moim ostatnim odcinku właśnie nagrywałem odcinek o Test Driven Development. Jeśli go jeszcze nie widziałeś, to serdecznie Cię tam zapraszam. Natomiast no właśnie, to jest gość, który odpowiada za naprawdę ciekawe projekty, między innymi kierowanie Java Development Tools platformy Eclipse. Obecnie pracuje w Microsoftie i rozwija Visual Studio Code i te rozwiązania webowe, które w Azure są, no, robi robotę, a przy okazji ma facet poczucie humoru.
You need no introduction, right? You wrote books that I had to read in college, man.
I'm sorry for that.
<laughs> So uh, Visual Studio.
But my standard joke, you don't have to read, you just have to buy them, right?
Oh, that's right, that's right. So buy the book, Gang of Four. You're one of the original Gang of Four. Do you guys have like a gang sign or anything, or just
Just some chains and yeah, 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 yeah.
just some chains that you? Of course, of course.
Kolejną osobą jest Richard Helm, natomiast nie udało mi się o nim znaleźć zbyt wiele informacji. Wiem natomiast, że został, tak jak cała czwórka, uhonorowany nagrodami takimi jak Dahl Nygaard Prize czy A C M SIGSOFT Outstanding Research Award, bo jak cała czwórka wniósł on bardzo dużo. Kolejną osobą jest Ralph Johnson. Ralph Johnson jest profesorem nadzwyczajnym na Uniwersytecie w Illinois. Zainicjował właśnie popularne spotkania U P S L A, o których w jednym z poprzednich odcinków mówiła sama Barbara Liskov, której przedstawiać przecież nie trzeba. Ma bardzo duże zaangażowanie w naukę informatyki.
W Computer Science i no, bardzo dużo mu zawdzięczamy. Natomiast też w dwa tysiące piętnastym roku był prelegentem na J D D i chciałbym Wam pokazać właśnie fragment wywiadu, który możecie sobie znaleźć na YouTubie.
Okay, so I'm here because I'm one of the four authors of the book Design Patterns, mm-hmm. And so I was speaking about that book. Now that book is uh, twenty-one years old, so that was the title of my, my talk, was uh, twenty-one Years of Design Patterns. It's been pretty influential, and um, I was sort of talking about the results of the book, you know, what's happened since then. And there's a certain amount of criticism. People always think that's amusing that someone criticizes their own book, but the purpose of the book was to try to document things that advanced developers were doing. We, it's a catalog of techniques. There's twenty-three different patterns, twenty-three different techniques, and we didn't invent any of them. So we weren't like telling people our way of developing software or you ought to develop software. It's just this is what people do. That was what it was supposed to be. Well, you know, people have changed some, what, how they've developed software, so things have changed. And to a certain degree, we, we understand things better. So in fact, most of those techniques are still widely used. So, mm-hmm. so it was a, we, we did a good job of, of picking things that were important and hadn't been written about before.
I na koniec ta historia, która chciałbym, żeby nie była smutna, ale takie jest życie. John Matthew Vlissides w wieku czterdziestu czterech lat po długoletniej walce z rakiem odszedł. Sam określał siebie jako ostatniego z gangu czworga, ale to, co po sobie zostawił, to naprawdę spory dorobek. I odejść w takim stylu to każdy programista by chciał. Napisał wiele publikacji, wiele książek, wiele materiałów, wiele rozpraw. Był po prostu naukowcem. On nie był tylko i wyłącznie programistą. A pracował oczywiście jako inżynier oprogramowania, ale także jako konsultant, asystent badawczy, naukowiec na Uniwersytecie Stanforda. Ktoś naprawdę wielki i właśnie też Martin Fowler napisał o nim parę ciepłych słów, a nawet powstała mała Wikipedia, na której wspominamy tego człowieka. Co prawda to było w dwa tysiące piątym roku, więc minęło od tego czasu no, już sporo. Ale trzeba przyznać, że ta osoba, ta postać powinna z nami pozostać. I powinniśmy pamiętać o tych, którzy coś dla nas zrobili. No i żeby ten grobowy nastrój troszeczkę przełamać, chciałbym Wam przypomnieć o bardzo fajnej reklamie Intela, która zapadła mi w pamięci. Jeśli jeszcze jej nie widziałeś, to zerknij teraz.
Poznaliśmy więc autorów, a w następnych filmach będziemy poznawać wzorce projektowe w praktyce. Będę pokazywał jakiś kod, który potem będziemy modyfikować i no właśnie modelować tak, jak to powinno być zrobione. Jeżeli chcesz nauczyć się modelowania i efektywnego tworzenia kodu, to serdecznie zapraszam Cię na moją stronę Lenkowski kropka net, gdzie właśnie rozpocząłem przedsprzedaż swojego kursu wzorców. Tam nie znajdziesz, no właśnie takiej typowo naukowej wiedzy, ale praktykę i to praktykę oczywiście w języku P H P. Bez frameworków tym razem to będzie czysty P H P, no bo o to też chodzi. Możemy te wzorce stosować tak naprawdę do dowolnej technologii, nawet do tych, które no, <laughs> wydaje nam się, że niezbyt dobrze śmierdzą, jak na przykład WordPress. Wzorce projektowe mogą zrobić z Ciebie naprawdę dobrego dewelopera, a ja bym chciał Ci w tym pomóc, więc jeżeli to Ciebie interesuje, to wpadaj, ale ponad wszystko ta książka naprawdę powinna znaleźć się choćby na Twojej półce, no bo jest to naprawdę wartościowa wiedza, którą trzeba zdobyć. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszy film. Zapraszam Cię już teraz do następnego. Zostaw subskrypcję. Kliknij dzwoneczek, to dowiesz się, że film jest, bo ostatnio z tymi zasięgami bywa krucho, a skoro z zasięgami bywa krucho, to łapka w górę i bardzo dziękuję Ci za obejrzenie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że był ciekawy. Do zobaczenia, cześć!